Jest Pan w telewizji młodzież. Od ilu lat Pan pracuje w ten sposób? Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć, a to sobie dorabiam do renty, bo cienka renta. Takie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba... No jak saper, raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po Tobie i nic więcej. Przepraszamy, musi a pan stoi, zejść. Ja to tu... Tu powinni zblokować, nie powinni tak. Kurwa, wielka straż, kurwa. Za, za darmo pieniądze biorą moje pieniądze z renty. kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piziet, połowę policji i tu straż miejską wyjebał. Oni sobie tylko kurwa. Co? Dobra, teraz kurwa, pierdoli mnie jak wywiad udziela. No i co dalej powiem, kurwa? Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? 500 zł, renty za 35 lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzi, nie? No. A to, a ile pan zarabia w takiej pracy? No w takiej pracy co mi daje? 3 złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to kurwa dykty ciężkie, kurwa. O, jaj, o jaj. Dobra.